Moje drogie lady, kochane moje lady po drugiej stronie, przychodzę do Was jak zawsze z najlepszym słowem i z wielką serdecznością. Jeżeli któraś z Was jest mocno zainteresowana tematem Xue, tematem krwi z punktu widzenia medycyny chińskiej, odsyłam na kanał YouTube Mocna Krew. To naprawdę był bardzo porządny wykład. Tam jest naprawdę wszystko, co należy wiedzieć. Już więcej się chyba nie da powiedzieć. Natomiast dzisiaj spróbujemy w pigułce i dla osób może mało zorientowanych w medycynie chińskiej przedstawić, co warto zrobić. Do tego jeszcze będziemy przede wszystkim, ja podejdę do tego w sposób zintegrowany. Czyli popatrzymy na tą medycynę funkcjonalną i medycynę chińską razem do kupy wzięte. To, co już powiedziałam wczoraj, fizjologia kobiety jest bardzo ściśle związana z wątrobą i z krwią. Dlaczego krew? No chociażby dlatego doskonale wiemy, że co miesiąc tracimy od 80 do 100 ml krwi. Miesiączka, przypominam, nie powinna trwać dłużej niż 5 dni. Miesiączka nie powinna nas zalewać, miesiączka nie powinna sprawiać bólu. Nie powinno boleć ani przed miesiączką, ani w trakcie miesiączki. Jeżeli którakolwiek z Was ma tego typu dolegliwości, to jest wszystko do wyrównania, dlatego że organizm faktycznie ma jakieś zaburzenie równowagi występuje. Wczoraj też, i teraz tak, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, oczywiście poród, ilość porodów osłabia nas, w zależności od tego, czy to jest jeden poród, czy to jest kilka porodów. Karmienie dziecka piersią to także jest wydatkowanie własnej krwi. Tym razem nazywa się to w medycynie chińską białą krwią, białe Xue, to jest pokarm mamy. Więc za każdym razem zobaczcie, zarówno ciąża, jak i poród, jak i karmienie piersią, jak i bycie po miesiączce, to są takie sytuacje w życiu kobiecym, które nas zobowiązują do zadbania o siebie i do wzmacniania się, a nie do między innymi obciążania. Dlaczego prócz tego fizjologicznego takiego podejścia typowo kobiecego, no to trzeba też i tej utraty krwi, no to kobiety, wszystko w medycynie chińskiej obraca się wokół teorii yin i yang. Mężczyźni są yang, kobiety są yin i krew też jest yin. Krew jest, Xue jest materialne. I teraz to, co jest bardzo istotne chyba, jakość krwi odzwierciedla się w kondycji naszych włosów, naszej skóry i paznokci, a także ścięgien. Czyli jeżeli ktoś jest mało elastyczny albo często ma jakieś kontuzje, to tu należałoby się zastanowić, jakiej jakości jest jego krew. To, co jeszcze pewnie będę wspominała za chwileczkę, bo to jest tak na spontanie, <laughs> wiecie, mówione, to czasami się mogę powtarzać. A krew ma bardzo ścisły związek z naszą emocjonalnością.
Krew jest siedzibą Shen, a Shen to jest duch. Czyli teraz zobaczcie, to ludowe, znane nam porzekadło albo przysłowie w zdrowym ciele zdrowy duch ma także swoje odzwierciedlenie w medycynie chińskiej. Jeśli krew jest mocna, jeżeli krew jest odżywiona dobrze, to moja emocjonalność, moja psychika jest też zrównoważona. Trudno mnie będzie wyprowadzić z równowagi. Nie jestem płaczliwa, nie jestem drażliwa. A i teraz pewnie usłyszę, ale pani Moniu, co pani gada? Teraz wszystkie kobiety drażliwe, drżą, płaczą, my wszyscy w stresie tu żyjemy. Tak. I teraz to jest syndrom naszych czasów między innymi, że my faktycznie mamy tą krew do lufy. Osłabienie Xue, zwłaszcza u kobiet, no to ja powiem szczerze, że ja nie przypominam sobie, to na palcach jednej ręki można policzyć, żeby w pracy gabinetowej wychwycić osoby, wychwycić kobiety, które nie mają osłabienia Xue. Mają praktycznie wszystkie. I teraz tak, skąd się bierze Xue? Xue produkuje się w obiegu śledziony, czyli Xue, krew, czy ona jest dobrej jakości, czy lichej, zależy od tego, co jemy i zależy od naszego trawienia. Więc drogie panie, tu nie ma możliwości, żeby się wyklepać. Tu nie ma możliwości, żeby sobie nawet karboksyterapię zrobić, o której też będę dzisiaj mówiła w drugim filmiku. Natomiast najważniejsze jest, jak trawicie, czy trawicie i co jecie. Żeby stwierdzić, czy moje Xue jest w niedoborze, czy ono jest dobrze odżywione, to oczywiście z jednej strony możemy zrobić badania morfologii, natomiast proszę tą morfologię sobie zawsze rozszerzyć. Oprócz tej morfologii podstawowej zrobić sobie badanie poziomu B12, żelaza i ferytyny. To są takie tutaj wyznaczniki i teraz normy laboratoryjne niekoniecznie będą oznaczały równowagę w ciele. B12 ma być co najmniej 550, więc o tym też pamiętajmy, a nie 190, tak jak się zaczyna norma laboratoryjna. Większość z nas ma niedokwaszone żołądki, źle trawimy i bardzo dużo osób ucieka od jedzenia mięsa, co jest spowodowane nie tylko aspektami etycznymi, ale jest to spowodowane tym, że bardzo trudno jest nam we współczesnym świecie znaleźć mięso od zwierząt karmionych trawą i mięso, które by nie było po prostu z masowej hodowli. I ja Was tutaj doskonale rozumiem. Natomiast jeżeli jesteście wegankami, to już jest bardzo trudna sytuacja. Wegetariankami jest trochę lepiej. Natomiast no, trzeba mocno o siebie zadbać i po prostu sięgać po produkty, jakie to powiedzmy w pigułce zaraz powiem. Co najbardziej uszkadza krew? Ja tu muszę mieć trochę ściągawek, bo to mogłabym mówić 2 godziny, a to mają być filmy krótkie. Przede wszystkim tak, we współczesnym świecie pijemy dużo kawy, nie będziemy się oszukiwać, że jest inaczej. Smak gorzki w nadmiarze, czyli kawa, czarna herbata osłabiają bardzo krew. Tylko nie dajmy się zwariować. Jedna kawa dziennie, myślę, że nikogo Nie uśmierci. Smak ostry, gorący, czyli jakieś pikantne potrawy, bo mamy kuchnię świata, które dominują, prawda, i można sobie kuchnię tajską, kuchnię jakąś inną stosować, indyjską, czosnek, cebula, pieprz, to szkodzi krwi i Xue. Wszystko, co jest na occie.